No zaczynamy. Szuflada. O, dobra. Tu taki włącznik do rozebrania. Sreberko, styki do odpalenia. Śrubokręt. Fajny, płaski, tylko delikatnie zniszczony. W D czterdzieści. Puste. Poidełko kolejne. Zostanę królem poidełek. Ja, magnes. Gdzie włożyłem magnes? Magnes to też odzysk z głośnika. Aluminium. Ojej, nie masz gdzie kłaść. To część silnika chyba jakaś. Pojęcia nie mam. Jak to widać? Widać. Klucz do kół. Stara robota. To nie wiem. Kosiarki. O, jakaś część silniczka. E, też na śmieci. Na złom. No, mosiądz. Cieszy. Nie cieszy, że trzeba to wydłubywać. Udało się. O, wkrętów jakby ktoś potrzebował. To trochę odsypę. Mam tam jeszcze, no. Jakiś puszek. Kluczyk rowerowy. To jest skalpel. Ach. Miałem się wziąć za porządki. Dobra. Ciężko mi to idzie. Gdzie piwnice zawalone. Jak widzieliście, wóz też zawalony, kluczyk N dwa. Jakby ktoś potrzebował. Tak. Do mąki. Do na złom. Kawałek rurki, stalowe linki. Wtyczka. Mosiądz jest. Odłożę. Wiertło. Kawa wiertło, ale łamane. Może się, bo jakieś będzie chciało. Co wątpię. Tu jest mosiądz.
Tutaj też powinien być mosiądz. Albo miedź. Grzebadło, grzebadło. No, jedziemy po kolei chyba. Dobra. Śrubki, imbusy i inne pierdoły. O, wiertło maszynowe, ale też zrypane. Oj. Maszynowe. Ech. Porcelanka. Klucz fajkowy. Imbus do kolekcji. Kręty. Trochę odsypę. A to nie wiem. Jakiś tak, śmieć. Odkładki. Położone skrzynki. Trochę. Szkoda wywalać różne rzeczy. Ktoś w regipsach się bawił. Ale potem człowiek się zagraca. I tak sama nazwa kanału PRZYDA SIE. Ale to człowiek potrzebuje potem masę miejsca. A z moim zamiłowaniem do bałaganu to ciężkie. Wiertło. No to chyba dobre. No. No, lubię takie grzebanie. Klucz kolejny.
Kolejne wiertło. Znów objechane na maksa. Ale a to jakiś ala śledź. Klocki. U Państwa, o, chyba będzie. Albo i nie. Niestety. U Państwa, u których byłem, o, tak zwany pobijak ze śruby. Może się przydać komuś. Śrubki, nakrętki. Wiertło kolejne. Kolejne. O, czyżby mosiądz? Mosiądz. Zresztą już pewnie nie starczy mi czasu. Muszę jechać na złomowisko. I jeszcze dobrze, bo trochę do rozbiórki mam. O, klucz do klucz do szyb. Do kompletu. Kolejne wiertło. Przyjemne takie. Odstresujące, odstresowujące zajęcie. Grzebanie w złomie. Złomoterapia. O, jeszcze jest zawór się trafił. Na koniec chyba. I złączka. Mosiężna. Tu druga. Eh.
No dobra, to by było chyba na tyle. Przegrzebane. Muszę teraz lecieć po baterię do szlifierki. O, tak się. E, jeszcze mam takie koryto do rozebrania. A tu takie drugie koryto do rozebrania. Lampa. No i złom. Jakieś piętnaście minut. Muszę teraz polecieć po... Poza tym widły. Jakieś graczki, nie graczki. Czego tu nie ma. Nawet jest... Nie wiem, czy będzie widać. Różne rzeczy. Ale tam jest nawet... O, może tak. Nawet jest... Yy, waga lekarska. Nie mogę się z nią rozstać. Może kiedyś. No dobra, na razie starczy.